To witamy koleżanki hodowczynie i kolegów hodowców po raz kolejny w sezonie lotowym 2020, no, który tak przez tą pandemię dla wszystkich chyba zaczął się trochę z zaskoczenia i <laughs> można powiedzieć, nie wszyscy koledzy i na przykład my też częściowo nie w 100% byliśmy tak przygotowani do tego sezonu, bo nie wiedzieliśmy, czy on w ogóle się odbędzie. <clears throat> No ale jest, powolutku kończymy, dobiega on do końca, no, z różnymi tam perypetiami, jedne loty dobrze, jedne nie. No, dla nas tak nie za bardzo tutaj jak na oddział Jaworzno, nie wiem jak w innych oddziałach. Te loty większościowo są lotami z wiatrem, no także wiemy wszyscy, jak to się odbywa, że te gołębie różnie lecą. No, ciężko wytypować serię, no także może teraz ten lot jakoś będzie, bo też zapowiada się pod wiatr, może akurat będzie dość szczęśliwy dla tych lotników czołowych, jak to się mówi.
Przede wszystkim dobrze, że w ogóle ten sezon się zaczął. To jest bardzo ważne, bo chyba wszyscy liczyli na to, że to się nie odbędzie. Wszyscy marudzili, że lotów nie ma, nie będzie. Nagle później wszyscy zaczęli marudzić, że tak szybko się zaczynają, ale bardzo fajnie, że się zaczęły. No.
I że można przelotować te gołębie w ogóle.
Tak, można, no to jest najważniejsze, można przelotować, no u nas. No chyba jak wszędzie, no pierwsze loty były na dosyć dużym zachmurzeniu, mieliśmy ciężkie loty 500 km, pierwsze były po trasie deszcze, na drugim locie były na dolocie deszcze. Dosyć dużo gołębi brakowało, no to też trzeba zaznaczyć, że chyba w całej Polsce były takie problemy, że gołębie ginęły, nie dolatywały. No u nas akurat w naszej hodowli były takie tematy, że też mieliśmy ciężkie loty i też dosyć dużo gołębi wieczorem brakowało, na noc brakowało, ale te gołębie później dolatywały na drugi dzień, na trzeci. Mieliśmy taką 500 Że brakowało 20 gołębi nam na noc, ale chyba z 16 przyleciało na drugi dzień. No dziwne loty, może nie ciężkie, bo ciężkie loty to są wtedy, gdzie jest 30 stopni pod wiatr. Były duże szybkości, ale na dużym zachmurzeniu i deszczu, także ciężkie, dziwne, znaczy dziwne loty, ale no trzeba było walczyć, no jak nam poszło. No. Mamy gołębnik lotowy na garażu ustawiony i jest po prostu murowany, pustaki.
No, jest takim gołębnikiem, jak to można powiedzieć, zimnym. Tu musi być dobra temperatura, gorąc, wtedy te gołębie osiągają jakąś tam formę i dobrze lecą. A jak są deszczowe dni i jest chłodno, no to on się nie może nagrzać i po prostu no, nie można tej formy uzyskać w 100%.
No u nas w oddziale, tak żeby zacząć, było 10 lotów i po tych 10 lotach jesteśmy w dwóch klasyfikacjach na pierwszym miejscu, mamy drugiego, czwartego lotnika, ale ten sezon nie układał się dla nas jakoś tam wyjątkowo dobrze. Chyba po trzech lotach zaczęły się deszcze tutaj przez 2 tygodnie w tygodniu. Od poniedziałku do piątku praktycznie deszcz padał. Może przesadzam, ale te 3 dni na 5 na pewno było deszczowych i nasze gołębie wtedy dosyć znacząco straciły formę. No, jeśli tu Mirek wypuszczał na oblot, to ciężko było nawet je 20 do pół godziny utrzymać w powietrzu. No, musieliśmy to niestety przeleczyć na drogi oddechowe. No i później doszły do formy.
Tak, no i tak. I nawet większość ornitozę dostały, także też no, musieliśmy to przeleczyć. No, współpracujemy tutaj z doktorem Robertem Myszkowskim, także pozdrawiamy go serdecznie. Także wyprowadził nam stado na plus, no i wróciły do formy, no i znowu na czołowych listach są, także jest ok.
Dopóki było ciepło, już tak zauważyliśmy kilka lat, no, gdy jest ciepło w tygodniu, bo to na lot, jak jest ciepło w tygodniu, a na weekend się zrobi zimno, to takiego znaczenia nie ma. I też dużo hodowców chyba tego nie zauważa. Ważna jest pogoda od poniedziałku do piątku, co tam się dzieje. Jeśli w tygodniu deszcz leje i jest duża wilgoć w powietrzu czy w gołębniku, no dużo hodowców powinno zwracać na to uwagę i patrzeć, co dokładnie się dzieje, bo wtedy są największe spadki formy i wtedy można naprawdę złapać różnego rodzaju pasożyty czy drogi oddechowe mogą być zapchane.
No. Przede wszystkim drogi oddechowe, no. I te ornitozy bardzo atakują właśnie przy takich pogodach wilgotnych.
To też zależy, bo niektórzy mają naprawdę fajne gołębniki, gdzie to można opanować.
No, jeżeli mają podgrzewane, to oczywiście.
<laughs>
<laughs>
No ale udało się to wszystko wyprowadzić. No, dwa ostatnie loty, które były już w tygodniu, była fajna pogoda. No, złapaliśmy z 300 na 66 gołębi 40 konkursów i chyba siódemkę mamy na 17 gołębiu W oddziale. A teraz mieliśmy 500 w zeszłym tygodniu. No z tego co tak patrzyłem, no to mamy najlepszą serię w okręgu na około 600 hodowców 10-5, no i na 17 tysięcy gołębi chyba 9 gołębi mamy w setce i też na 70 gołębi mamy 40 konkursów w oddziale.
No jeżeli z 500 już przylatuje pierwsza dziesiątka w 2 minuty, no to już jest bardzo dobrze.
No to już ładnie, ładnie przyleciały.
No.
No, następnie, no co chcielibyśmy opowiedzieć o gołębiach młodych, o suplementacji, którą stosujemy. Mam nadzieję, że to też komuś się przyda.
A więc chcieliśmy kolegom jeszcze powiedzieć coś na temat gołębi, które no, tutaj najlepszych lotników mamy po gołębiach rozpłodowych. No jak każdy z Was ma na pewno u siebie rozpłód i są gołębie, które dają dobre potomstwo, a są gołębie, które dają bardzo dobre potomstwo. No i chcieliśmy tu przedstawić chociaż jedną parę taką, które wydaje nam bardzo dobre potomstwo, które czołowo siada nam na gołębniku lotowym i po których koledzy też w oddziale i nie tylko mają po tych gołębiach gołębie i bardzo dobrze im też lotują.
No, tak jak poprzednio pokazaliśmy dwa gołębie naszego rozpłodu, dzisiaj chcieliśmy pokazać kolejne dwa, które no, są podstawą naszej hodowli. No. <clears throat> Pierwsze ja mam w ręce gołąbka, bo każdy gdzieś tam kupuje. My też na początku, zaczęliśmy 5 lat temu, mieliśmy mało gołębi w rozpłodzie. Kupowałem gołębie z aukcji. No, w większości to nie były dobre <laughs> gołębie, to naprawdę nie były dobre gołębie, ale przez te wszystkie zakupy jednego gołębia, którego kupiliśmy, opłacił się i spłacił te wszystkie niepowodzenia tych pierwszych gołębi zakupionych. Jest to gołąb już od niemieckiego hodowcy, ale nie pamiętam teraz jakiego. Wiem, że jego ojciec jest od Gerharda Lukinga. Ten gołąbek to jest wnuk Balu, z paniego gołębia rozpłodowego. Z drugiej strony też jest od Markusa Kamena i też jest wnukiem gołębia, który dał chyba z 8 lotniczek. No od razu jak to selekcjonowaliśmy? Gołębie, które nie dawały gołębi dobrych lotników, były likwidowane. Ten gołąb został, bo od razu dał w pierwszym roku bardzo, bardzo mocne gołębie, które super latały. To teraz mamy przez 5 sezonów. Potomstwo jego zdobyło chyba 15 konkursów w dziesiątce, tylko synowie i córki, 15 konkursów w dziesiątce i około 38 w pięćdziesiątce. To jest około 5-6 gołębi po nim. Nic nie ginęło, wszystko leciało i to loty od 100 do 700 i na ilość wkładanych to między 1700 a 3500.
Bardzo, bardzo fajny gołąb. I tak naprawdę kupiony przez totalny przypadek. Pamiętam, że chyba wtedy kilka piw wypiłem, może 3-4. Był wieczór, mówię, ja kupię sobie gołąbka. Rano patrzę, no mówię, kupiłem tego gołąbka. Po co mi ten gołąb? Przyszedł ten gołąb, no i okazał się praktycznie u nas jednym z trzech najlepszych gołębi rozpłodowych. Tutaj mamy drugą samiczkę, to jest akurat też prezent od Radka Ruśniaty, też naszego bardzo dobrego kolegi. Jest to samica po jego najlepszym gołębiu rozpłodowym po Lensie i po samicy z gołębi Adasza Lakensa. Jego matka to jest wnuczka Aisfora od Adasza Lakensa. No też to samo jego synowie, wnuczki, 40 konkursów w 50, 15 w 10. Też bardzo, bardzo fajna samica. I też konkursy od 100 do 700 ma to potomstwo. W sezonie 2020 zaufaliśmy firmie Röhnfried. No przede wszystkim suplementacja była z tej firmy w 90%. Pierwsze chcielibyśmy opowiedzieć, jak u nas początek okresu lęgowego wyszedł, bo całkiem fajnie było, 95% jajek było zalężonych. Później te młode fajnie się wychowały, nie było z nimi żadnego problemu i praktycznie do teraz jest całkiem ok. Tutaj Mirek może opowie dokładnie, co tam młode dostawały, ja tam uzupełnię.
No przede wszystkim to bardzo jestem zadowolony z firmy Röhnfried i OptiBreed do podawania podczas wychowu młodych. Super środek, bardzo dobrze się młode chowią i rozwijają. No oczywiście tam też białkowe no, produkty jako zboże, ale ten dodatek jest naprawdę super pod tym względem, że odchody mają takie kał, jest zwięzły, nie leją, te młode bardzo dobrze się chowią. No jak młodym, no to jeszcze podajemy też <clears throat> białko dla rozwoju, tak samo to białko, które podaje się lotowym po przylocie, po dużym wysiłku, po ciężkim locie. Także też młodym od czasu do czasu podajemy, żeby dobrze się rozwijały. No cóż, no młodym tak więcej to tutaj suplement.
Na wychowie, jeśli były w gniazdach, no to takie podstawowe rzeczy, no.
Tak. Podstawowe, no.
Czy sedohol dostawały stare, które karmiły, czy z pawifakiem, immunobooster czasami dawaliśmy.
No.
No później Murgold też.
No i cały czas też zakwaszamy wodę, także młode i rozpłód po prostu nie mają dostępu do czystej wody.
Rozpłód.
Wszystko z zakwaszaczami. Cały czas Avidress Plus jest podawany <clears throat> i no tutaj widać mały ubytek, ale to już jest nasza druga butelka w tym sezonie Sedoholu, który jest podawany i rozpłodowi, i lotowemu.
Raz, dwa razy w tygodniu też młode, rozpłód i lotowe gołębie dostają Entrobak. Też immunobooster dostają.
Tak, Morgold z Immubosterem podawany jest ten środek razem. To jest taki jakby galaretka, taka ciemna, a tutaj jest sypki. Można to zobaczyć. Kamerę otworzyć, że o, taki sypki proszek i bardzo dobrze też wychow młodych i nakał to związły. Stosujemy to też i starym gołębiom i młodym.
No, jeśli chodzi o gołębie młode, to jakichś tam problemów zdrowotnych typu, żeby coś się działo tak z dnia na dzień, to raczej nie było. Raczej nie mieliśmy takich problemów. Wszystkie młode tam wychowaliśmy. Po szczepieniu mieliśmy adeno. Chyba były osłabione, może jakaś tam reakcja poszczepienna, no ale opanowaliśmy to, młode są zdrowe na środkach Röhnfried, także jesteśmy z tego zadowoleni. W rozpłodzie też praktycznie cały zestaw dostają, też nie mieliśmy jakichś tam problemów. Wszystko jest naprawdę fajnie, młode się chowają, no jesteśmy naprawdę dobrej myśli. Co do lotów gołębi, co do gołębi lotowych, to praktycznie 90% suplementacji to była firma Röhnfried. Jeśli tak od początku nasze gołębie akurat awidresu nie dostają, nie zakwaszamy wody gołębiom lotowym. Praktycznie od środy do piątku dostają czystą wodę, nie dokładamy po to, żeby piły. Jedynie w środę wieczorem dostają Blitzform.
Blitzform.
I tak teraz od początku zacznę, bo to też nie robimy tajemnicy. My jako elektrolit używamy Avipharm. No to jest
Zaraz po locie w niedzielę <clears throat> podany jest elektrolit.
zaraz po locie w niedzielę, tak, już praktycznie mój ojciec, ja, czy tutaj jak w początku lecieliśmy na tym Avipharmie, to już jesteśmy tego przekonani ponad 10 lat i praktycznie zawsze, zawsze to dawaliśmy.
I z dodatkowych rzeczy, które tam stosujemy do tej wody zaraz po locie, to tam ja jeszcze wciskam cytrynę i po prostu łyżkę miodu. To jest wszystko, co dostaję do wody po locie.
Tak. Następnie, no jeśli był lot ciężki, jakieś tam gołębie były zmęczone, w sobotę, w niedzielę wieczorem dostają drożdże Pavifak, dostały białko, kaka protein i dostawał Entrobak. Jeśli było bardzo łatwo, to nie dodawaliśmy kaka protein, tylko dostały na przykład Pavifak i Entrobak jako probiotyki. Probiotyki zawsze dostawały wieczorem w niedzielę. I w poniedziałek rano to samo. Jeśli lot był taki wymagający, białko i Entrobak razem. My to polewaliśmy akurat, mamy taki roztwór czosnkowy, sami sobie to robimy i to dawaliśmy, posypywaliśmy właśnie entrobakiem i białkiem. W poniedziałek albo wtorek rano dostawały sedochol.
We wtorek dostawały też
Tylko sedohol też stosuję na karmę, nie do wody, żeby po prostu to, co mają zjeść, zjadają, bo one tak niechętnie, jeżeli coś jest w wodzie, to one niechętnie spożywają tą wodę.
tak.
No i potem, no, myślę, że to nie jest dobre. One powinny dużo wody pić. Jeszcze w dni upalne to ten gołąb musi dużo wody pobierać.
Też sedohol posypywaliśmy minerałami, czy też entrobakiem albo pawifakiem. Następnie co? Dawaliśmy w środę żel oksygen.
Z drożdżami.
Drożdże to są i posypywaliśmy też czy entrobak, czy pawifak, albo minerały.
Pawifak. Tak, tak.
Też zapomniałem wcześniej, tak raz na tydzień dawaliśmy gołębiom Immunobooster i Morgold. Ale to też chyba 4 razy daliśmy i później już przeszliśmy na te środki. Następnie, <clears throat> no jeśli w środę jesteśmy wieczorem, to właśnie w środę wieczorem to jest praktycznie jedyne takie później, gdzie do wody coś dodawaliśmy, to w środę wieczorem dodawaliśmy Blitzform. To było to. Czwartek. No czwartek. Jeśli były loty krótkie, te 100-200 km, to raz dawaliśmy olej z RO 200. Jeśli się robiły loty średnie, takie dalekodystansowe, no to 2 razy, teraz na maratony to nawet 3 razy dawaliśmy olej i RO 200.
Także bardzo polecamy kolegom, jeżeli ten środek właśnie RO 200 na dłuższe te, gdzie on jest, na dłuższe loty, super, super wyniki.
Tak.
Naprawdę rewelacyjne.
No, wzmacnia gołębie przede wszystkim, jeśli się nauczy wcześniej te gołębie już od kwietnia stosować, czy nauczy jeść ten RO 200, ten pomalutku wprowadzać, tak, dokładnie, to wtedy jest bardzo fajnie gołębie na tym.
Tak, już pomalutku trzeba wprowadzać przed lotami.
Cały sezon można oblecieć. No, niektórzy hodowcy bardzo grają motywacją, my się tak nie bawimy. Nie kombinujemy, nie pokazujemy przed lotem, te gołębie idą same z siebie na spokojnie na loty.
No tak, samice to pakuję praktycznie z siodełka. One nie widzą samców, nie widzą cel. Ładujemy z siodełka. Samce tak samo z tych przeganiam bo żeby po prostu w tym pomieszczeniu, co mam samice i siodełka, mam możliwość zaciemnienia i tam przeganiam po prostu samce do tego pomieszczenia i tam je łapię i koszuję. No, także nawet nie z celi idą.
To też ważne co do karmy, no, my dobrze karmimy, nie bawimy się w jakieś łyżeczkowanie, jakieś diety czy jakieś inne zabawy. Dobrze karmimy, przede wszystkim naprawdę bawimy się, znaczy karmimy systemem trójfazowym, ale jedzą dosyta. I naprawdę z dużą ilością karm energetycznych, tak mamy gołębie nauczone, Jeśli kupimy karmę i kupimy całą suplementację w kwietniu, to robimy tak, żeby to było na cały sezon. Już praktycznie w sezonie nic nie dokupujemy.
No i po sezonie lotowym nawet ta karma zostaje jeszcze. Także ją zużywamy jeszcze na loty młodych. No, także staramy się, żeby po prostu nie zabrakło tej karmy, żeby nie dokupować z innej partii. Albo nieraz jest tak, że nawet dany produkt już się gdzieś wyczerpie, już nie można sprowadzić nawet. No i zmieniać w trakcie sezonu, no to już klęska.
I to jest też ważne, co my robimy, nie dokładamy nowych środków czy nowej suplementacji i nie dokładamy nowych karm w sezonie. Po prostu jeśli zaczynamy sezon, bo wiadomo, jak są loty krótkie, no to też nie ma sensu dawać jakiś tam mega energetyczny karm, ale dajemy mniej, czyli po prostu z dystansami zwiększamy ilość procentową karmy energetycznej, a nie kupujemy nową, czy nagle, nie wiem, 5 lotów nie dajemy energetycznej, ale kupimy i załadujemy im 40%. No nie, zwiększamy o te 20-30% co do dystansu.
No tak słyszałem też niektórzy koledzy mówią, a nie idzie mi na tej karmie, bo leciał tam przez 3-4 loty, nie idzie mi na tej, no to zmienię sobie na inną, będzie lepiej. No nie będzie lepiej, będzie gorzej.
Co do jeszcze tutaj, teraz jak się czyta, czy tam wchodzę, bardzo dużo gołębi ginie. No ja mam taką teorię, czy uważam, że każdy powinien zastanowić się i popatrzeć u siebie, jaki jest problem, bo no u nas też na noc, tak jak wcześniej mówiłem, czy nawet gołębie dolatywały po 2-3 dniach, ale dolatywały. I uważam, że zdrowe gołębie, przynajmniej na naszym terenie, jakie były loty w tym roku, to powinny dolatywać w dużej części. Jeśli gołębie naprawdę giną na umór, czy naprawdę duże są braki, to każdy powinien się u siebie w gołębniku zastanowić, jaki jest problem.
Bo tak,
Bo to powinny gołębie dolatywać. No nie mówię, bo w innych regionach Polski naprawdę oddziały bardzo ciężko to przeszły. Jeśli jest procentowo strata w gołębniku taka jak w oddziale, jest ok, ale jak jest większa, czy coś się dzieje naprawdę, to każdy powinien to u siebie zauważyć.
bo jeżeli zobaczymy, że tak jak my na przykład, że po prostu gołębie do zegarów nie przychodzą, nie ma ich na noc, nie ma ich na drugi dzień, no to coś jest nie tak, od razu reagujemy, jedziemy do doktora weterynarii i badamy to, no i zawsze coś wychodzi, że jest jakaś choroba, leczymy.
Tak, tak.
A jeżeli jest wszystko ok, to jeżeli nie ma gołębi do zegarów, to są na przykład w pierwszym dniu do wieczora albo na drugi dzień schodzą.
Przy ciężkim locie.
No.
Bo tak naprawdę, jeśli tutaj zaczęliśmy z Mirkiem i w miarę nam się udaje to lotować czy hodować w zdrowiu, to te gołębie nam nie giną. Nawet jeśli mieliśmy kiedyś słabsze gołębie, one później przylatywały, ale nie ginęły. No, a czasami hodowcy, nie wiem, kupią, czy mają gołębie, giną non-stopem, coś, jakieś problemy się dzieją. To się nie dzieje znikąd, z przypadku, to się coś zawsze dzieje w gołębniku.
No i co tu jeszcze można doradzić? No, nowych hodowców za dużo nie ma, co by im tak można doradzić, no ale jeżeli są, no to systematyczność, regularność. Gołębie to są zwierzęta, które bardzo szybko się uczą wszystkiego i przyzwyczajają. Także jeżeli nawet te treningi ustalimy sobie o danych godzinach, to już gołębie będą czekać na wypuszczenie. Także i tego nie powinno się zmieniać. Non-stop ta sama godzina, regularnie i wszystko będzie dobrze.
Jeśli też mogę coś powiedzieć tam od siebie, to każdy powinien się zastanowić i podjąć taką decyzję przed sezonem. Przykładowo, będę pokazywał gołębie, będę trenował gołębie w tygodniu. Jeśli tak jest, to pokazywać cały czas i trenować gołębie dużo w tygodniu. A nie, a dzisiaj, a teraz pokażę, a za tydzień, a nie, nie pokażę. A teraz dam taką karmę, a za tydzień dam inną karmę. To jest chyba najgorsze, co może być. Trzeba gołębie czaić z tygodnia na tydzień do tego samego. Nawet jak czasami jeden lot nie wyjdzie, czy dwa, konsekwentnie to samo robić.
Tak, tak. Bo jeżeli się coś zmienia, to one już po prostu dla nich to jest coś innego. Te zmiany, one źle przechodzą po prostu.
Co do jeszcze suplementacji, o jednej rzeczy zapomniałem, no około 15-20 kwietnia zrobiliśmy kurację Rositolem, to są krople na drogi oddechowe. I u nas gołębie, ale tylko gołębie seryjne, ponieważ jak tutaj mnie często nie ma, Mirkowi nie chce się łapać tam 80 gołębi. Gołębie seryjne dostają tabletkę Flugwitu przy wkładaniu.
Tak, tak. No bo trochę za dużo tego jest, <laughs> żeby każdemu jednego musiałbym chyba ze 3 godziny wcześniej wszystko łapać.
<laughs>
No ale wiadomo, że czym wcześniej są złapane, to po prostu one mają krótszy dostęp do wody. No i to też jest niedobre. No, trzeba to po prostu tak wypośrodkować wszystko, no ale Sebastian akurat teraz mieszka gdzie indziej.
No, i dużo rzeczy się dzieje takich.
<laughs> Dużo rzeczy u niego teraz się zmiany zaszły, potomek mu się urodził, <laughs> także no, sam tutaj działam, koszuję te gołębie, no i tylko dam radę te suplementy w postaci tych tabletek im podać tylko typowanej dziesiątce.
<laughs> No to chyba wszystko. No. Życzymy hodowcom wszystkiego najlepszego, na udanego zakończenia sezonu. Przed nami jeszcze dwa loty. Jutro zapowiada się ciężka, ciężka 500. Też liczymy na bardzo fajny wynik. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i wszystkiego najlepszego. I mistrzostwa.
I oby to był pierwszy i ostatni rok z pandemią.
<laughs> Tak.
<laughs>